Punkt piąty. Informacja o funkcjonowaniu gminnych instytucji kultury. Proszę, pan radny Kosobucki.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, Panie Burmistrz. Przejrzałem sobie dokładnie informację o funkcjonowaniu gminnych instytucji kultury na ten rok. No i z zaniepokojeniem zauważyłem, że punkt dotyczący Koborki nie został ujęty. Już zadawałem to pytanie panu wiceburmistrzowi Klauzie na ostatnim spotkaniu Komisji Oświaty, co jest tego powodem. Wyjaśnił mi, że no, Lato z Radiem jest priorytetem teraz. Chciałbym usłyszeć od pani burmistrz, dlaczego tak bardzo chce, żeby to Lato z Radiem miało miejsce w Czersku, skoro wiemy, że to będzie aż 26 różnych miejscowości, które będą miały swój udział w tym, rozumiem, ale nie bardzo rozumiem, w jaki sposób chce pani promować nasze miasto na audycji, czy w czasie audycji Lata z Radiem. Ja rozumiem, że to Lato z Radiem to przede wszystkim jest czas naszego pokolenia, ale od tamtej pory, kiedy Lato z Radiem było bardzo popularne, może i nadal jest popularne, bo w programie w jedynce TVP numer 1 można by sobie jakieś zwiastuny obejrzeć, ale proszę wziąć pod uwagę fakt, że to Lato z Radiem nie promuje jakby kultury wszystkich narodów, które Koborka promowała. Ja rozumiem, że Koborka jest, niektórzy się wyrazili, dla osób, którzy, nie wiem, są osobami starszymi, że nie wszyscy się tym interesują, że jest małe zainteresowanie. Ale małe zainteresowanie tylko wynika z tego, że promocja tego rodzaju przedsięwzięcia jest zbyt mała. Wiem, że to będą brusy, wiem, że to będzie wiele, ale od wielu lat kultura Kaszub, kultura borowiacka, kultura kaszubska, Kociewia mogła się promować. Mogły się promować również zespoły z różnych państw świata. Pan wiceburmistrz powiedział mi na ostatnim wczorajszym spotkaniu, że no, nie jest to tanie przedsięwzięcie, bo sam udział w Koborce kosztuje gdzieś 20 tysięcy złotych. Ponoć nawet Brazylia, kiedy przyjeżdża do Chojnic, w kwocie tam powiedzmy w ilości 40 osób, trzeba za utrzymanie tej grupy gdzieś nawet 40 tysięcy zapłacić. Jeżeli panie wiceburmistrzu gdzieś się tam mylę, to proszę mnie poprawić. Nawet jeżeli naliczyłem, jest to koszt około 60 tysięcy. Ale zauważmy, że wszyscy mamy szansę zobaczyć, jak funkcjonują różne zespoły z różnych kierunków świata. Czy to będzie Brazylia, czy to będzie Gruzja. Nigdy nie byłem fanem i rzeczywiście, jeśli chodzi o tego rodzaju imprezy, trzeba pójść, pooglądać, poświęcić czas. Jeśli chodzi o Lato z Radiem, Program numer 1. Wystarczy sobie w jakiejkolwiek aplikacji w telefonie wcisnąć i sprawdzić, ile jest różnych stacji radiowych. Jest ponad 300, czasami nawet pojawia się 500 różnych stacji radiowych. Każdy ma dla siebie coś ciekawego. Jeśli chodzi o TVN, który pani fajnie w naszym Czersku propaguje i może się będzie pojawiał częściej, rzeczywiście ta promocja chyba byłaby lepsza. Nie wiem, pytanie na śniadanie, cokolwiek by się nie działo, czy nawet prognoza pogody przedstawiana w Czersku promuje nasze miasto. Jeśli chodzi o tylko i wyłącznie Lato z Radiem, to muszę powiedzieć, że przez te, nie wiem, kilka zajawek, które pojawi się w telewizji w Jedynce i można będzie od czasu do czasu posłuchać sobie w programie numer 1, nijak to będzie promowało nasze miasto. Rozumiem, że przyjedzie ktoś za 130 tysięcy, które notabene, bo do tego zmierzam, zainwestujemy i będzie można obejrzeć sobie, tak jak przed 20-30 laty, kiedy w 80, już nie pamiętam, który to był rok, no przyjechało Lato z Radiem do Czerska, no i promowało nasze miasto. Minęło 30 lat od tamtej pory, proszę Państwa, i nie wyobrażam sobie, żebyśmy się na tym zatrzymali. Kiedy rozmawiam z młodzieżą i pytam, czy ktoś kojarzy Lato z Radiem, no niewiele osób słucha też Jedynki, no to z całym szacunkiem. No, chciałbym, żeby pani burmistrz wyraziła swoje zdanie, swoją opinię. Dlaczego tak bardzo Lato z Radiem? Dlaczego nie Koborka? Bo zauważam, że za chwilę pani w roku 2016 zamierza do Koborki wrócić. To tyle. Dziękuję.
Widzę gminę inaczej także w obszarze kultury. Jestem za otwieraniem społeczeństwa na świat, na wielokulturowość, bo to tylko powoduje, że ludzie są otwarci na drugiego człowieka, tolerują inne poglądy.
Prosiłbym głośniej, pani burmistrz. Chciałbym słyszeć i wszyscy też, tak? Gdyby to było możliwe, mikrofon bliżej.
Koborka nie znalazła się w tym roku na liście imprez, dlatego że taką imprezą podstawową w roku 2015 ma być Lato z Radiem. Myślę, że pan radny nie zna szczegółów tej imprezy, nie wie, że Lato z Radiem to będą wywiady z bardzo ciekawymi ludźmi, mieszkańcami naszej gminy, że będą trzy znane zespoły muzyczne. Proszę przeczytać oficjalny profil na Facebooku Urzędu Miejskiego, ile dostajemy pochwał, gratulacji i są to ludzie w różnym wieku, z różnym wykształceniem. Wiem też od znajomych, że przyjadą na tę imprezę mieszkańcy sąsiednich gmin.
Jestem za otwieraniem oczywiście gminy na świat. Czy Koborka to była impreza, która otwierała naszą gminę na świat, no, polemizowałabym tutaj z panem. Mnie marzy się inna formuła takiej imprezy otwierania na świat. Zapoznawania, zwłaszcza młodych ludzi, pańskich uczniów z innymi religiami, kulturami. I takie zamierzenia są, takie plany będą w przyszłości realizowane. Chcę podkreślić jedno. Rada Miejska zatwierdziła budżet. W tym zatwierdziła budżet w określonej kwocie na kulturę i promocję. I gdybym, proszę Państwa, okradła ten budżet, jakieś zadanie, tak, na organizację Lata z Radiem, rozumiem, że mogliby Państwo radni mieć pretensje. Chyba że uchwalicie, że każdą imprezę będzie przegłosowywała Rada, to wtedy będę musiała te uchwały realizować. Jeśli leży to dzisiaj w mojej kompetencji, w kompetencji także powołanej przeze mnie Społecznej Rady Kultury, ludzi, tak jak powiedziałam, społeczników, którzy wiele dla tego miasta robią z poczucia obywatelskiego, ale też jako społecznicy, będę realizowała według uznania i według priorytetów koalicjantów, bo ta impreza została uzgodniona z koalicjantami. To chyba byłoby na tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie burmistrz, proszę pan radny Kosobucki.
Śmiem powątpiewać, czy z koalicjantami cokolwiek Pani uzgadnia i czy Pani w ogóle z nimi rozmawia, bo Pani sama zapowiedziała, że Pani będzie robiła wszystko sama i w kampanii wyborczej również. Pani zlikwiduje Straż Miejską, Pani zrobi to, Pani zrobi tamto. Jeśli chodzi o Lato z Radiem, nie wiem, czy rzeczywiście otwiera nas Lato z Radiem na świat, czy bardziej otwiera nas Koborka na świat. Jeszcze raz powtórzę, nie wiem, czy była Pani na jakiejkolwiek imprezie Koborki. Jeżeli tak, to chciałbym, żeby Pani publicznie powiedziała, tak, byłam i impreza jest nie na moim poziomie, nie jest według mnie, widzimy gminę inaczej dla mieszkańców. Koborka, jeszcze raz powtórzę, są to reprezentowane państwa świata. To nie jest Europa, to nie jest jakaś jedna część kontynentu, jest to wiele zespołów z wielu, wielu krańców. Lato z Radiem ma to być, rozumiem, program dla Dla nas i mają być wywiady z różnymi ciekawymi osobami. Super, niech są te wywiady. Dlaczego w ten sposób, skoro jest to, nie okrada Pani budżetu, a tego Pani absolutnie nie zarzucam, śmiem przypuszczać, że w budżecie może znalazłyby się pieniądze w takim razie na dwie imprezy. Nie wywalajmy tej koborki, proszę ją zrobić, ale przy okazji można robić dodatkowe rzeczy. I to tyle. I jeśli chodzi o to otwieranie tych religii, czy powiedzmy, nie wiem, widzimy gminę inaczej, powiedziała Pani, no postrzeganie na religię, na kultury innych, jak najbardziej. Ale Lato z Radiem w tym momencie, nie wiem, jak bardzo otwiera nas na kulturę i na religię innych, powiedzmy, państw. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, panie burmistrz.
Podejrzewam, panie radny, że być może przemawia przez pana jakaś nieuświadomiona zazdrość, że wpadliśmy na inny pomysł, innej imprezy. Na ostatnim festiwalu chórów ksiądz proboszcz doktor Straszewski powiedział, że czas zmieniać formuły organizowania imprez w Czersku. Odnosił się dokładnie do imprezy organizowanej w kościele naszym, czyli do festiwalu chórów. Nie możemy ciągle dreptać w tym samym miejscu. Nie możemy tylko ograniczyć się do rzutu flaczkiem czy duszenia pstrągów. Jak już powiedziałam, jeśli Rada będzie miała taką wolę, że sama będzie nakreślała program kulturalny gminy, proszę bardzo, jako wykonawca uchwał Rady będę musiała się do tego stosować. Jeśli jednak w moich kompetencjach leży, żeby ten program kulturalny tworzyć i układać ze społecznikami, to będę wybierała według mnie słuszną drogę. I myślę, że społeczeństwo tę imprezę, jaka będzie 26 lipca, oceni. Pan radny odnosi się do wypowiedzi młodzieży, wypowiedzi z przeprowadzonych rozmów w cztery oczy, a my mamy wpisy na Facebooku. Proszę, żeby pan te wpisy przeczytał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są inne uwagi do informacji? Pan radny Kosobucki.
A wobec tego, co powiedziała Pani Burmistrz, to nie są koniecznie rozmowy w cztery oczy, ale przypominam sobie moją rozmowę z Panią, kiedy powiedziała Pani o konsultacjach społecznych. Nie wiem, gdzie te konsultacje społeczne się odbywają i z kim Pani rozmawia. Rozumiem, że akurat portal społecznościowy, jakim jest Facebook, Którym jest Pani zaaferowana strasznie. Niekoniecznie tam każdy musi wchodzić. Ja mogę wejść też sobie na stronę Czerska Urzędu i też również mogę poczytać o różnych informacjach. Jeśli chodzi o opinie, to opinie również można zbierać na temat działania naszego zarządu, naszych władz miasta i odnośnie akurat tych imprez, niekoniecznie z Facebooka. Dziękuję.
Jeszcze pan wiceburmistrz Klauza, proszę bardzo.
Trochę zostałem wywołany do odpowiedzi, dlatego chciałem tu panu radnemu Kosobuckiemu wyjaśnić pewne rzeczy związane z organizacją tego przedsięwzięcia, jak i również szanownym państwu radnym. Lato z Radiem zaczyna promocję tej imprezy, jak i związanego z tym przedsięwzięciem naszego miasta Czerska już od soboty, bo 20 czerwca rozpoczyna się audycja Lata z Radiem. Już od godziny 9 będzie promowana cała trasa tego przedsięwzięcia, także już rozpoczyna się promocja naszej gminy. Jeżeli chodzi o te kilkaset rozgłośni radiowych, o których wspominał pan radny Kosobucki, jest to prawdą, ale jeżeli wejdziemy na stronę Komitetu Badań Radiowych, są dane statystyczne aktualne. Ja sobie postanowiłem sprawdzić, jak wygląda tak zwana słuchalność Polskiego Radia programu pierwszego. Faktem jest, że nie zajmuje ona pierwszego miejsca, bo pierwsze miejsce ma Radio RMF, drugie miejsce ma Radio Z, a trzecie miejsce ma pierwszy program Polskiego Radia z procentem słuchalności za lato 2014 10,9% rynku, a aktualnie jest to 9,8%. Gdy te procenty przeliczymy na liczbę słuchaczy, jest to około 2 300 000 słuchaczy Polskiego Radia, programu pierwszego. Codziennie tyle osób słucha. Uważam, że jeżeli 2 300 000 osób codziennie będzie słyszało, że w Czersku będzie taka impreza jak Lato z Radiem, to uważam, że to utkwi im w pamięci i być może zachęci do przyjazdu na tę imprezę do nas. Wracając do Koborki, to chciałbym też powiedzieć, że te koszty, o których wspominał pan radny Kosobucki, są zgodne z prawdą, bo przewidzieliśmy w budżecie 20 tysięcy na to, ale dodatkowe koszty związane z utrzymaniem zespołów Też by nas obciążały. Ja już wspominałem wczoraj na komisji o tej sytuacji związanej z koniecznością utrzymania zespołu, który zostanie nam przypisany. Jeszcze nie wiemy, czy przyjechałby do nas, nie wiem, 40-osobowy zespół z Mołdawii, czy 7-osobowy z Turcji. I jaki zespół byłby nam przydzielony. Jeżeli byśmy musieli utrzymać zespół 40-osobowy, to byłyby te koszty, o których wspominał pan radny Kosobucki. Także nie do końca wszystko jest tak, jak to się nam wydaje. Kolejna rzecz, musimy sobie zdać sprawę z tego, że w Koborce jednak biorą udział zespoły amatorskie. Nie są to zespoły zawodowe ani profesjonalne, to są zespoły amatorskie, które promują folklor danego regionu, danego kraju. Ale w tym momencie mieliśmy do wyboru, czy wybrać 3-4 amatorskie zespoły faktycznie z egzotycznych krajów i ciekawych, być może dla nas, ale zastanówmy się, ile osób by to obejrzało i do jakiego grona widzów byśmy dotarli. Maksymalnie 1000, może 1500 osób. A w momencie, kiedy wybieramy Lato z Radiem i bierzemy na scenę trzy zespoły renomowane, Perfect, Pectus i Papa D. Perfect to przecież nie muszę przedstawiać, klasycy rocka i na pewno przyciągną rzeszę fanów i widzów na tę naszą imprezę. I taki jest też ten cel, że ludzie, którzy przyjadą do nas zwabieni tymi zespołami, zapoznają się z Czerskiem, z naszymi okolicami, być może w przyszłym roku wrócą, ponieważ im się tutaj spodoba. I taki jest też cel tego przedsięwzięcia. Dziękuję bardzo.